W poniedziałek dwudziestego ósmego lipca o godzinie jedenastej odbyły się uroczystości pogrzebowe Joanny Kołaczkowskiej. W ostatniej drodze towarzyszyli jej najbliżsi, przyjaciele ze świata sztuki oraz tłumy fanów. Na warszawskich Powązkach pojawiły się tysiące osób. Czegoś takiego nikt się nie spodziewał. Aktorka od lat zmagała się z chorobą nowotworową, o czym otwarcie mówiła w wywiadach. Towarzyszył jej strach przed nawrotem choroby, który niestety stał się rzeczywistością. Joanna Kołaczkowska zmarła w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat po trzymiesięcznej walce z glejakiem mózgu. Msza żałobna odbyła się w kościele świętego Karola Boromeusza w Warszawie. Po nabożeństwie uczestnicy ceremonii udali się na cmentarz wojskowy na Powązkach, gdzie nastąpiło pożegnanie świeckie w sali ceremonialnej na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Następnie aktorka została pochowana w Alei Zasłużonych, obok miejsca spoczynku Stanisława Tyma. Joanna Kołaczkowska była postacią niezwykle wszechstronną. Oprócz występów kabaretowych realizowała się także jako aktorka teatralna i dubbingowa, reżyserka filmów krótkometrażowych oraz prezenterka radiowa. W pamięci bliskich i fanów zapisała się jako osoba pełna ciepła i dobroci, której rozbrajający śmiech potrafił rozweselić nawet najbardziej ponure dni.